Kochani, kochani, jest drugi dzień świąt. Wczoraj jak zaczęło padać, to dopiero dzisiaj skończyło. Jest pełno śniegu, słońce, więc idealny świąteczny dzień. Humory są też idealne. No, tak się cieszę właśnie, tak jak u nas w Polsce czy w innych państwach, w święta raczej dużo spacerujemy, spotykamy się z rodziną i jemy. Wczoraj jadłam, oglądałam telewizję i nie robiłam tak naprawdę nic, ale dzisiaj postanowiłam ten dzień spędzić aktywnie, więc zabieram Was dzisiaj w Alpy na Seealpsee. Mam nadzieję, że uda nam się tam dojść, bo nie wiem, jak właśnie stan ze śniegiem wygląda. Czy jeżeli uda się nam dojść, to Wam pokażę. To jest moje ulubione miejsce tutaj w Alpach Szwajcarskich, w Appenzeller. To jest tylko jakieś 20 minut od mojego mieszkania, więc bardzo często tutaj jestem. Bardzo często właśnie chodzę po górach. Tutaj właśnie ten Alpstein to się nazywa. Cały ten region, gdzie się chodzi po górach. Właśnie latem, wiosną, jesienią spędzam w ten sposób, spędzałam w ten sposób moje dni. Bardzo się cieszę, że właśnie dzisiaj mogę Was zabrać w to miejsce. Jestem pewna, będziecie zachwyceni. A zdradzę Wam taki sekret, że byłam już tutaj chyba jakieś 10, może 15 razy, ale jeszcze nigdy nie byłam tutaj zimą, więc to będzie dla mnie też premiera, którą przeżyję razem z Wami. A tak w ogóle to dajcie znać, jak Wam się podobam w takiej zimowej stylizacji, w czapce, w szaliku, w grubej kurtce, okulary są. No to jest wielka zmiana po właśnie palmach, plaży, po półtorarocznej podróży dookoła świata, gdzie większość odbywała się właśnie w tropikach, na plażach tropikalnych i pod palmami. Więc teraz będę troszeczkę Wam nagrywała ze śnieżnej Szwajcarii, która jest też piękna. No takie szczęście mieliśmy, że właśnie w te święta jest tak biało. No nie pamiętam, kiedy ostatni raz miałam białe święta. Pewnie byłam dzieckiem, a to było w Polsce. Dobra, będę Wam pokazywała dalej właśnie, jak wygląda droga na Seealpsee. To powinno być jakieś 40 do 50 minut w górę się idzie. No tak się idzie, jak jest, nie ma śniegu, więc pewnie troszeczkę dłużej. No i troszeczkę mniej się idzie w dół. Mam nadzieję, że będzie Wam się podobało. Zostańcie ze mną. Jesteśmy właśnie na drodze do Seealpsee. To będzie jakieś 50 minut. Słonko jest, wiele śniegu jest. Michel, a pies. Więc będzie fajnie. Ale bardzo, bardzo zimno. Jest jakieś minus 9, minus 10 stopni, jak to moje auto pokazywało. No ale jesteśmy fajnie ciepło ubrane. Więc będzie zabawa.
Som zvedavá, jak to bude. Na winter sezón. A dvoch, čo jedného. Čo toto isto cez...
Hoj. A to jest właśnie Miśka z pieskiem.
Co?
Mówię, że to jest Miśka z pieskiem.
To je Miśka z pieskiem, no.
Psom. No właśnie, jesteśmy tutaj na Seealpsee, doszliśmy. Bardzo dużo ludzi, ale to pewnie z tego względu, że pogoda jest taka piękna, więc wszyscy wyszli na spacer. Droga nam zajęła naprawdę 40-50 minut, a naprawdę się lepiej idzie w śniegu niż w słońcu 30-stopniowym latem, więc fajne doświadczenie. A tu jest naprawdę pięknie. Szkoda tylko, że te wszystkie restauracje tutaj są pozamykane ze względu na wirusa, na te ograniczenia. Jest wszystko pozamykane, więc tak naprawdę nie mamy miejsca, żeby wypić ciepłą herbatę. Ale i tak jest super.
See the mirror in your eyes, see the truth behind the eyes, see the truth behind the lies. Your lies are haunting me. See the reason in your eyes, give an answer to the why. Your Eyes are haunting me.